Tak sobie siedzę i siedzę i patrzę na ten korzeń. I wiecie co? Dawno nie majstrykowaliśmy. Zrobimy sobie dzisiaj drzewko bonsai. Do akwarium oczywiście. Chcecie? Jeśli chcecie, to oglądamy, a jeśli nie, to czerwony krzyżyk w prawym górnym rogu i pa pa. Dobra, zainteresowanych zapraszam na film. Pierwsze, co muszę zrobić, to ogarnąć troszeczkę te korzenie. Chociaż to w sumie może zrobię, użyję jako korzeni od drzewa. Jedną tą najwyższą gałązkę bym użył jako konar, ale to wszystko muszę pousuwać. Dobra, biorę się za usuwanie. Okej, trochę jest to jakoś ogołocone. To tego nie ucinałem, bo to planuję wsadzić tak w podłoże. Tutaj będą takie jakby ala konary, tylko muszę chyba to skrócić, bo za długie. Chociaż ja wiem, no zobaczymy. Tak. Tutaj jedna gałązka została jako konar. A, jeszcze tutaj muszę tylko wyrównać to, wyprostować. I wywiercę sobie dwie dziurki. A po co? To zaraz zobaczycie sami. Okej, tej gałązki, co miała być konarem, nie udało mi się zachować. No trudno, przez chwilę nieuwagi przycisnąłem, złamała się, ale jak widzicie, czubek jest przycięty, wyrównany. Są wywiercone dwa otwory. Po co, na co? Zaraz zobaczycie sami, jaki jest mój pomysł na drzewko do akwarium. Dodam tylko, że korzeń jest dębowy już w moich pierwszych filmikach. Na pewno go mogliście zobaczyć już rok czasu, ponad półtora roku ja go preparuję. No ale widzicie, przydało się w końcu. W końcu się do czegoś przydał. I mam nadzieję, że wyjdzie fajny, fajny efekt. No nic, działamy dalej. Już mamy przygotowany pień. To teraz bierzemy pień drzewa, bierzemy siatkę ogrodniczą i ją wycinamy. Wycinamy w kształt korony. I w nią właśnie włożymy mech. Wyciąłem dwa kawałki siatki, no mniej więcej podobne. To jest na razie nieważne, to nie apteka, wszystko się jeszcze pozmienia. Także tak czy inaczej wyciąłem dwa kawałki i jeden sobie przymocuję do konara. Korona drzewa prawie, prawie gotowa. Teraz jeszcze muszę przyłożyć tylko drugą część siatki, jakoś to przymocować opaskami.
I napchać mchu. W ten sposób nie będziemy używać kleju. Ja wiem, że niektórzy twierdzą, że klej jest ok, że jest spoko, ale nie można tak? Mi się wydaje, że można. I w pewnym stopniu będzie możliwość może lepszego obcinania tego mchu. No zobaczymy. Myślę, że mój pomysł wypali. Ale życie wszystko wiadomo, zweryfikuję. I zobaczymy, jak będzie naprawdę. Na razie działam dalej. Jak widzicie, siatkę przyciąłem. Opaski zaraz też poucinam, te farfocle. I pozostanie jedynie tylko włożyć mech. I mech już jest w drzewku. Tam się bardzo z nim nie pieściłem, bo mech sobie da radę, to jest zakapior, jakich mało. Także jeśli on już jest, to się go nie wyplemi. Także i tego troszeczkę zrosić jedynie, bo chwilkę jeszcze mi potrwają prace budowlane. I będzie drzewko. Bonsai. I drzewko bonsai rośnie. Rośnie w akwarium. Na razie może szałowo nie wygląda, ale myślę, że jak ta siatka zarośnie, to będzie całkiem, całkiem efekt. A w jakim to jest akwarium, co, jak i w ogóle, to zobaczycie niedługo na kolejnych filmikach.
A na sam koniec roślinki z przycinki. Tak, po zmianach w akwariach zostało mi troszeczkę lobeli cardinalis mini i zadychę komuś oddam ten kubeczek. Nie wiem, ile tam jest sadzonek, ale myślę, że dość sporo. Ktoś na pewno byłby zadowolony. Jeśli nie, to w poniedziałek idą do WC-ta. Jak się znajdzie jakaś chętna osoba, to pierwsza za te 10 zł, żebym miał na przesyłkę, opakowanie i na browara, dostaję właśnie taki kubeczek. No sorry, że tak malutko, że nie ma innych rodzajów, ale resztę zużyłem albo była nie bardzo. No ale i tak myślę, że dobry układ. A więc jak coś, to czekam na wasze info. Ten odcinek kończę. Cześć.